O Maryjo, piękno Pani,
I królowo całej ziemi, prosą słudzy Ci oddani, prowadź nas Twymi ścieżkami. Prosą słudzy Ci oddani, prowadź nas Twymi ścieżkami.
O Maryjo, piękno Pani i Królowo całej ziemi, prosą słudzy Ci oddani, prowadź nas Twymi ścieżkami. Prosą słudzy Ci oddani, prowadź nas Twymi ścieżkami. Panno Święto, Matko miło, Tyś satana zwyciężyła. Tobie, Pani, my poddani, uwielbienie niesiem w dani. Tobie, Pani.
Z Księgi Rodzaju. A gdy wyruszyli z Betel i mieli jeszcze w drodze przed sobą pewną przestrzeń, aby dojść do Efrata, Rachela zaczęła rodzić, poród jednak był ciężki. I kiedy urodziła w wielkich bólach, rzekła do niej położna: już nie lękaj się, bo oto masz syna. Ona jednak, gdy życie z niej wychodziło, bo konała, nazwała swego syna Benoni, lecz ojciec dał mu imię Beniamin.
Czy ktoś z was chciałby się nazywać jestem leniem, czy jestem głupi?
Raczej nikt, bo takie imiona, gdyby nawet były, mówiłyby same za siebie. I potem by było: jestem leniu, chodź mi pomóc. Jestem głupi, wytłumacz mi matematykę. Tak, <laughs> brzmi to zabawnie, bo to oczywiście fikcja, ale gdyby stała się faktem, to ciekawe, jak długo ktoś znosiłby życie z takim imieniem. Życie, któremu towarzyszyłoby nieustanne wmawianie, kim się jest. No, bo moje imię by mi przypominało, że jestem leniem. Ja bym mógł być skończonym naprawdę pracocholikiem, ale jestem leniem. W końcu to o sobie sam mówię, przedstawiam się. Cześć, jestem leniem. No nie, masakra. Na dłuższą metę ktoś taki pewnie wylądowałby w gabinecie psychologa i prędzej czy później na pewno zmienił to swoje imię, no bo przecież jak żeby inaczej. Sprawa jest jednak poważniejsza, możemy sobie żartować. Sprawa jest głębsza niż nam się wydaje, bo okazuje się, że szereg imion ma swoje znaczenie. Nie wybrzmiewa ono wprost, jak w przytoczonym przykładzie, ale jest. I nasza intuicja może niekiedy się do niego dokopać. Taki chociażby Benoni, syn mojej boleści, syn bólu i płaczu motki, synalek mamusi, wycałowany do granic możliwości. Ochyda. Żaden mężczyzna nie zniósłby czegoś takiego. Wiedział o tym Jakub, dlatego zmienił jego imię na Beniamin, syn prawicy, szczęsny. To jest coś, szacun. Ten chłop to gość. Ciekawe, że imię niejedno może wyjaśnić. Niekiedy osobom zmagającym się z depresją proponuje się właśnie analizę znaczenia własnego imienia. Co prawda to wtedy, kiedy wiadomo, że to imię znaczy coś dobrego. Bo to imię wtedy potrafi podnieść na duchu. Bo jeżeli ktoś, kto uważa się za śmiecia, usłyszy, że jego imię znaczy perła, nie wiem, szlachetny chłopak, no to przecież takie coś go od razu podniesie. Czyż nie pomyśli, że no, jego imię mówi mu coś innego niż on sobie wmawia, że to, co sobie wmawia, to są kłamstwa, a jego imię mówi prawdę. W końcu jego imię określa jego tożsamość. Nie tylko to, co w dowodzie osobistym, ale także to, co w sensie życiowym. No, coś takiego no, naprawdę ma siłę do tego, żeby podnieść człowieka. Bo przecież staje z rana w lustrze i staje dziewczyna z rana w lustrze i myśli sobie, no nazywam się Małgorzata, Małgorzata znaczy perła, a zatem no właśnie, no jestem perłą. No. Niczym bumerang wraca podstawowe trio pytań. Skąd przychodzę, kim jestem, dokąd idę. Poświęćmy im dzisiaj trochę czasu. Poświęćmy trochę czasu znaczeniu imienia, które nosimy. Warto je poznać, bo no właśnie, coś to tłumaczy. Zastanów się, jeżeli jesteś w stanie, jeżeli masz kogoś, kto jest to ci w stanie wytłumaczyć, podsunąć jaką myśl, co może znaczyć to imię? Słuchajcie, to jak widzicie, nie jest bez znaczenia i naprawdę warto. Pomyśl o tym, co znaczy twoje imię.
Weź w opiekę całą Wioskę, oddolno z każdą troskę. Weź w opiekę całą Polskę, oddolno z każdą troskę.